Taki sentymentalny powrót troszkę. Jak pan serce mocniej zabiło, grając ze Śląskiem?
Zawsze, bo mam tutaj kilku swoich byłych piłkarzy i zawsze bardzo się cieszę na to, że się spotkamy. I dzisiaj takie spotkanie było.
Wiemy, że w zeszłym sezonie Odra e, walczyła bardzo mocno o pozostanie w pierwszej lidze. E, myśli pan, że przyszły sezon będzie lepszy? Staracie się jak najlepiej wykorzystać to, co macie z tej kadry?
Nie wiem, skąd ma takie informacje, ma, że Odra walczyła o pozostanie w pierwszej lidze, bo ani raz nie byliśmy zagrożeni tym, że możemy spaść, więc, więc proszę uzupełnić, e, uzupełnić swoje informacje, a, bo myślę, że a,
No byliście zamieszani w walkę o utrzymanie.
ja tak tego nie odbierałem. Tak naprawdę, jeżeli masz trzy czy cztery punkty do tego, żeby być na piątym miejscu i trzy czy cztery punkty do tego, żeby być w strefie spadkowej, to znaczy jest liga wyrównana, a nie, a nie dlatego, że walczysz o utrzymanie. Natomiast yy, my tak naprawdę skupiamy się na tym, żeby w ciągu trzech lat ten projekt pod tytułem Odra Opole podnieść na taki poziom, w którym będziemy mogli realizować marzenia naszych kibiców. I ten pierwszy rok był trudny, dużo zmian w klubie, organizacyjnych zmian wokół pierwszego zespołu i, i budowanie tego zespołu. Dzisiaj jest kolejny etap, kolejni piłkarze przychodzą i, i, i dalej staramy się stawiać kolejne kroki w tym, żeby, żeby grać dobrą piłkę.
No właśnie o zmiany kadrowe chciałbym zapytać, czy szykujecie jakąś bardziej ewolucję czy rewolucję tego składu, który jest aktualnie?
Już, już jesteśmy na takim etapie, że, że już nie ma rewolucji. Tak naprawdę chodzi o poszczególne ogniwa. My e, tak budujemy zespół, żeby przede wszystkim był oparty o, o charakter piłkarzy, którzy chcą coś osiągnąć i o ambicje ich oraz oczywiście umiejętności, bo w piłkę trzeba potrafić grać, ale myślę, że już teraz nie ma rewolucji, a, a takie małe zmiany, które mają e, ten zespół popchnąć do przodu.
No Odra dzisiaj przegrała, ale z przebiegu gry było to dosyć wyrównane spotkanie. Jak pan go oceni ze swojej perspektywy? Jest pan zadowolony z zespołu?
Ciężko być zadowolonym, jak się przegrywa. E, nawet jeżeli e, sędzia podejmuje decyzje takie, jakie podejmuje, bo dla mnie kuriozalne. Natomiast my mamy swoje sytuacje i nawet jeżeli a, ktoś się myli, to musimy je wykorzystać i będzie, będzie remis albo będzie trzy dwa. I, i myślę, że ten mecz e, był równym meczem, a zespół Śląski jest zespołem ekstraklasowym, ma wielu dobrych piłkarzy. A my potrafiliśmy e, utrzymać się przy piłce, zabrać e, piłkę, momentami oczywiście, bo to nie jest tak, że my dominowaliśmy. Myślę, że ten mecz był równy e, i tworzyliśmy mm, jedną czy dwie jeszcze dogodne sytuacje, zdobyliśmy ładną bramkę, więc taki dobry prognostyk na przyszłość, natomiast nigdy nie będę się cieszył z tego, że przegrywamy, bo, bo piłka polega na tym, żeby wygrywać.
Dalej pan ma dobry kontakt z ludźmi z Wrocławia? Rozmawia pan z kimś? Jakieś przyjaźnie, znajomości?
Na przyjaźnie, wie pan, trzeba zasłużyć. Ja musiałbym zasłużyć i inne osoby, natomiast mam wielu bardzo dobrych znajomych i, i bardzo sentymentalnie wracam do tego miasta, pięknego miasta. Ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim piłkarze, bo, bo tu już nawet nie chodzi o to, kto ze mną pracował w samym Śląsku, ale na przykład Wojtek Gola to jest chłopak, który ze mną pracował w juniorach Lecha i, i znamy się wiele, wiele lat, więc, więc gdzieś te nasze drogi się przecinają.